Nadanie imienia czytelni książek i czasopism w Bibliotece Głównej UTH odbyło się w rocznicę śmierci Stanisława Zielińskiego, czyli 13 marca. W uroczystości wzięli udział m.in. profesor Sławomir Bukowski, rektor uczelni oraz wicestarosta radomski Krzysztof Kozera.
Pan Stanisław Zieliński był wybitnym bibliotekarzem, wybitnym badaczem z zakresu bibliotekoznawstwa, popularyzatorem kultury regionalnej, popularyzatorem nauki dotyczącej regionalistyki, osobą o wielkim dorobku naukowym, popularyzatorskim, nie tylko dla naszej uczelni, ale przede wszystkim dla Radomia, dla regionu.
Jednocześnie została otwarta wystawa przygotowana przez Powiatowy Instytut Kultury w Iłży. Ekspozycja w całości jest poświęcona Stanisławowi Zielińskiemu.
Biogram pana Stanisława pokazujący, skąd ta jego wielka miłość do nauki, do kultury, historii regionalnej. Znajdziemy opowiedzenie poprzez eksponaty o kolejnych etapach jego życia, czyli o zdobywaniu wykształcenia. Mamy też opowieść o tym, jak zbierał materiały, co go fascynowało, opowieść o tym, że był zaangażowany zawsze po dobrej stronie, co czasem nie jest takie oczywiste, bo wspomagał i KOR, i Solidarność, i że do końca w zasadzie jego życia historia regionalna, zbieranie pamiątek, książek stanowiło wielką, wielką jego pasję.
Stanisław Zieliński był znanym regionalistą i pierwszym kierownikiem Biblioteki Wydziału Ekonomicznego WSI. Był także autorem wielu publikacji i artykułów o regionie. Współpracował też przy wydawaniu kwartalnika PTTK Radomir.